Dziękujemy za Waszą obecność dzisiaj na tydzień przed obudzeniem się w nowej rzeczywistości Polski. Nazywam się Wioleta Tomczak, jestem liderką listy Trzeciej Drogi w okręgu gdyńsko-słupskim, pierwszą kobietą na liście startującą z numeru trzeciego. Razem ze mną jest kolega Patryk Kaczmarek, kandydat startujący z numeru piątego, trzeci z naszych kandydatów jako Polski 2050 Szymona Hołowni właśnie na liście w okręgu gdyńsko-słupskim, na liście Trzeciej Drogi. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj dlatego, że to właśnie tutaj, w powiecie kartuskim, w sercu Kaszub, w Kartuzach na rynku dzisiaj bardzo mocno namawiamy wszystkich mieszkańców, mieszkanki do tego, żeby w niedzielę 15 października poszli na wybory. Dzisiaj, proszę Państwa, będziemy rozdawać Wam długopisy. To są wyjątkowe długopisy, wyjątkowe, bo nasze, żółte, zachęcające do tego, żeby głosować na Trzecią Drogę, właśnie na kandydatów z Polski 2050 Szymona Hołowni, żeby w niedzielę 15 października wziąć sprawy w swoje ręce i właśnie oddać głos na demokratyczną opozycję. To właśnie my gwarantujemy Państwu, że w Polsce zakończą się polityczne kłótnie, że owszem, będziemy ze sobą niekiedy się spierać, ale tylko po to, żeby wypracować jak najlepsze rozwiązania dla Polek i Polaków. My jako Polska 2050 Szymona Hołowni przez 3 lata odrobiliśmy tą lekcję. Mamy 12 gwarancji, mamy kilka rzetelnie przygotowanych, mocnych programów rozwiązujących problemy Polek i Polaków. Mi osobiście, jako specjalistce zdrowia publicznego, marzy się, by każda kobieta miała dostęp do ginekologa, by nastolatki mogły pójść już w wieku 15 lat samodzielnie właśnie do tego lekarza, bądź też do psychologa, bo to jest też bardzo potrzebne i istotne, i zadbały o swoje zdrowie. Marzy mi się, żebyśmy nie stali w kolejkach do lekarzy, więc jeżeli będziemy w tych kolejkach czekać na specjalistę powyżej 60 dni, to gwarantujemy Państwu, że NFZ zwróci Państwu wizytę, koszty wizyty prywatnej. Zrefunduje właśnie te koszty.
Proszę Państwa, mi jako matce dwóch kilkuletnich córek marzy się edukacja na jak najlepszym poziomie. Wypracowany program pomiędzy podziałami taki, żeby każde dziecko w szkole mogło zjeść ciepły posiłek. Taki program, w którym nasze dzieci nauczą się płynnie mówić po angielsku. Taki program, gdzie właśnie nasze dzieci nabędą kompetencje przyszłości, kooperację, krytyczne myślenie, ale także empatię, co jest niezwykle dla nas istotne. Mi jako pierwszej kobiecie na liście Trzeciej Drogi, aktywistce, marzy się, żeby zadbać o osoby najsłabsze, o osoby w kryzysie bezdomności, o osoby w kryzysie psychicznym, tak żeby one mogły mieć udzielone terapie w ośrodkach dziennych i jak najszybciej powrócić do zdrowia, ale także o tych, którzy zajmują się osobami niepełnosprawnymi, aby te osoby z niepełnosprawnościami mogły liczyć na asystencję osobistą, ale także, żeby osoby opiekujące się nimi mogły liczyć na opiekę wytchnieniową. Góra potrzeb Polaków jest jak góra lodowa. My widzimy jej wierzchołek. Przez lata te potrzeby były zaniedbywane, między innymi przez to, że politycy się między sobą kłócili. Już 15 października możemy to odmienić, pójść na wybory i właśnie takim zwykłym długopisem oddać niezwykły głos na lepszą, bezpieczną, nowoczesną Polskę. A na koniec, proszę Państwa, nie byłabym sobą, jakbym nie zaapelowała do wszystkich kobiet. Po pierwsze, idźcie kobiety na wybory. Bardzo mocno Was o to proszę, z tego względu, że to właśnie Wy macie bardzo silny mandat do tego, żeby zagłosować na inne kobiety, które mogą Was reprezentować w Sejmie. Ale także, drogie kobiety, mamy październik. Październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi. I dla mnie, specjalisty zdrowia publicznego, jest niezwykle istotne to, żebyście właśnie zadbały o swoje zdrowie, żebyście badały się regularnie, żebyście namówiły swoje mamy, sąsiadki, babcie do tego, żeby zadbały o profilaktykę, żebyście poszły na badania obrazowe. W Polsce co roku wykrywa się Około 20 tysięcy nowotworów piersi u kobiet. Niestety bardzo wielu kobietom nie udaje się pomóc z tego względu, że te nowotwory zostały wykryte zbyt późno. I proszę Was, zadbajcie o swoje zdrowie. A my w Sejmie postaramy się zrobić wszystko, żeby właśnie Wam to ułatwić, żebyście miały dostęp do lekarzy, do specjalistów, do terapii, ale także do profilaktyki. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Patryk Kaczmarek i również jestem kandydatem Polski 2050 w okręgu 26 z numerem 5. Jestem reprezentantem powiatu kartuskiego, gdyż zamieszkuję gminę Żukowo. I chciałbym Państwu powiedzieć, że nie pierwszy raz w tej kampanii jesteśmy obecni na rynku w Kartuzach, ale pierwszy raz można wyczuć w powietrzu taką falę entuzjazmu i nadziei, którą czuć od mieszkańców, którzy wiedzą, że ta zmiana jest możliwa i ona już jest o krok od nas. Jest o krok, ale musimy ten krok ostatni wykonać i pójść tłumnie na wybory po to, żeby tej zmiany dokonać. Zmiany, która popchnie nas do przodu i odetnie nas od tych sporów, które nas toczą od ostatnich 8, a może nawet dłużej, kilkunastu lat. Chciałbym odnieść się również do kwestii referendum i powiedzieć Państwu, jakie jest nasze stanowisko dotyczące pytań referendalnych. Otóż uważamy, że referendum i instrumenty demokracji bezpośredniej są ogromnym dorobkiem, są ogromnie ważnym instrumentem, z którego powinno się jak najczęściej korzystać, szczególnie w lokalnych społecznościach. Ale nie powinno to być narzędzie tendencyjnej, tępej propagandy, która aktualnie ma miejsce przy zaproponowanych, tak zdefiniowanych pytaniach referendalnych. Wszystkie one dotyczą przeszłych zdarzeń, przeszłych problemów, które miały miejsce, co do których dzisiaj nikt nie ma wątpliwości. Jakbyśmy wszystkich Państwa zapytali, czy są za tym, żeby w Polsce burzyć mur, czy są za tym, żeby Polska była w niebezpieczeństwie, zagrożona atakiem z zewnątrz, czy zapytać o to, czy chcą wyprzedawać majątek narodowy. Przecież oczywiste pytania, oczywiste odpowiedzi na te pytania są, że nie. Gdybyśmy mieli głosować w tym referendum, odpowiedzielibyśmy 4 razy nie. Natomiast my jako kandydaci Trzeciej Drogi Ja osobiście nie będziemy brali udziału w referendum i będziemy odmawiali przyjęcia karty referendalnej, gdyż godziłoby to w nasze poczucie godności przy akcie głosowania. Natomiast jeżeli ktoś czuje odpowiedzialność na swoich barkach za utrzymywanie tych instrumentów demokracji bezpośredniej i mimo wszystko będzie chciał zagłosować, to zgodnie z własnym sumieniem może dokonać tego wyboru. Uważam, że wtedy odpowiedź powinna być 4 razy nie. Ale proszę Państwa, jest jeszcze jedno pytanie, które zostanie dołączone i ja też uważam, że ono powinno być zaliczane do pytania referendalnego. To jest pytanie, czy chcesz Polski, która jest pogrążona w drożyźnie? Czy chcesz Polski, która jest pogrążona w chaosie i konfliktach wewnętrznych? Czy chcesz Polski, która ciągle patrzy wstecz i ciągle straszy jednych drugimi? Czy chcesz Polski, która patrzy do przodu? Czy chcesz Polski, która kończy z konfliktami i idzie ku przyszłości? Na to pytanie referendalne można odpowiedzieć, wybierając kartkę z numerem 2, listę z numerem 2 i wybierając kandydata trzeciej drogi w wyborach. Tym samym odpowiadając na pytanie, czy chcemy zmienić Polskę, skończyć z kłótniami i pójść do przodu, tak jak mówi nasze hasło, dość kłótni, do przodu, czy chcemy ciągle rozpatrywać te same problemy, których w ogóle tutaj nie słychać na rynku i nikt w ogóle tymi pytaniami referendalnymi tutaj nie żyje. Chcemy wiedzieć, czy prawa kobiet będą zachowane, czy będziemy mieli stabilne ceny, czy gospodarka się będzie rozwijała, czy środki z KPO zostaną odblokowane, czy będziemy wdrażali innowacje, czy będziemy bezpieczni i skończymy z tą wojną. I my gwarantujemy, proszę Państwa, że jako ten człon partii demokratycznych, który chce zakończyć kłótnie, będziemy się starali tę Polskę scalić. Właśnie w tej Polsce powiatowej najlepiej to widać, gdzie mamy właśnie do czynienia z tym właśnie mocnym podziałem na wiele różnych partii. I ostatnie zdanie, również jako osoba, która przeszła nowotwór złośliwy, jako ambasador akcji Movember, mimo że mamy dopiero październik, czyli Pinktober w ramach akcji, o której powiedziała Wiola, różowy październik, który jest miesiącem profilaktyki raka piersi, to niedługo mamy listopad, który jest miesiącem profilaktyki raka jąder. I chciałbym zaapelować, żebyśmy badali się jako mężczyźni również, nie bójmy się, profilaktycznie na wszelkie sposoby, wyszukując chociażby nawet w ramach morfologii jakichś problemów, jakichś niedogodnień, które mogą wskazywać na jakieś niepokojące sygnały, bo wtedy możemy się wyleczyć i być zdrowym, tak jak ja. Więc badajmy się, idźmy do przodu, a my z Wiolą idziemy zaraz rozdawać długopisy, żeby były narzędziem do tego, żeby dokonać tej zmiany, pozytywnej zmiany, o której przed chwilą mówiliśmy.
My jesteśmy integralną częścią Unii Europejskiej. My nie powinniśmy się czuć jako Polska takim państwem, które jest gdzieś z boku. My musimy odbudować to poczucie, że jesteśmy właśnie integralną częścią Unii Europejskiej i głosy, jakie dochodzą od Zjednoczonej Prawicy, czy też od Konfederacji, której przedstawiciele potrafią wprost powiedzieć na różnego rodzaju debatach czy konferencjach prasowych, że nie będą dążyli do tego, żeby Polskę z tej Unii Europejskiej wyprowadzić, ale będą tak postępować, żeby to Unia Europejska chciała wyrzucić Polskę ze swojej wspólnoty, są dla nas po prostu niedorzeczne. Dla nas Unia Europejska jest wspólnotą, jest wartością, naszym dzieciom i nam samym dawała możliwość korzystania z wymiany chociażby studenckiej w ramach Erasmusa. Daje nam możliwość pozyskania funduszy, które mogą właśnie sprzyjać rozwojowi gospodarki czy takich dziedzin jak ochrona zdrowia, budowanie żłobków, czy też innych obszarów, w których te pieniądze są niezwykle istotne. Więc nie wyobrażamy sobie jako Polacy właśnie tego, żebyśmy w tej Unii Europejskiej mieli nie być i będziemy robili wszystko, żeby odbudować pozycję Unii Europejskiej, znaczy Polski w Unii Europejskiej.
Ja jeszcze dodam, bo zapewne pan redaktor nawiązuje do okładki jednego z tygodników, który wprost jakby ujawnia prawdopodobnie jakiś wewnętrzny plan PiS-u dążący do tego, żeby wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej. Oni tam wprost na tej okładce domagają się wyjścia z Unii Europejskiej. To jest skandaliczna okładka. My uważamy, że Unia Europejska jest nie tylko nie zagraża polskiej suwerenności, ale wręcz ją gwarantuje. My jesteśmy dobrowolnym członkiem Unii Europejskiej. Nikt nas nie przymusił do tego, żebyśmy byli tym członkiem i będziemy mogli, jeżeli będziemy kiedykolwiek chcieli jako Polacy z niej wyjść. Ale my nie chcemy z niej wyjść. My chcemy w niej być, bo ona nam gwarantuje zachowanie naszej zachodniej i polskiej tożsamości, szczególnie w warunkach takiej wojny hybrydowej, wojny realnej, wojny militarnej, fizycznej, ale także wojny o nasze dusze, wojny o przestrzeni narracyjnej, którą Federacja Rosyjska bardzo silnie prowadzi. Polska powinna być w Unii Europejskiej i nie tylko w niej być, ale być także silnym, rozgrywającym w tej Unii jako główny reprezentant regionu i my, jako Polska 2050 Szymona Hołowni, będziemy gwarantem silnej obecności Polski w Unii Europejskiej.